Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z gry Polska Farma dwa tysiące siedemnaście. W dzisiejszym odcinku zajmę się wykaszaniem trawy w sadzie. Mam już tutaj podstawiony ciągniczek sadowniczy wraz z kosiarką i od razu bez zbytniego przedłużania rozpocznę pracę. Jak widzicie, trawa mi w tym sadzie podrosła i to na dość dużą w porównaniu do tego, jak ta trawa wyglądała podczas sadzenia tych tutaj krzewów, bo są to maliny z tego co pamiętam, tu maliny sadziłem. Ona podrosła i właśnie jak ona podrośnie, to trzeba ją wykaszać i podobno tak to działa, że ta trawa, co tutaj no leży po koszeniu, to podobno się zamienia tak jakby w nawóz zielony i no nawozi nam ten sad, więc wykaszać w ten sposób trzeba. No więc tak, jeżeli chodzi o ten ciągniczek sadowniczy, to jest to nowy ciągniczek sadowniczy, w sensie niedawno dodany, marki Valpanada chyba się ta marka nazywa. Nie było tego ciągnika, bo właściwie oni w jednej z ostatnich aktual-, w jednej z ostatnich aktualizacji nie aż tak dawno temu dodali właśnie dwa nowe ciągniczki sadownicze marki Valpanada. Wersję z troszeczkę mniejszym silnikiem i z troszeczkę większym. Ja mam tutaj tą wersję z troszeczkę większym silnikiem, ale to jest mała różnica. Więc dodali te, te silniki w aktualizacji. No i tutaj jest jeszcze kosiarka, więc ciągniczek jest na licencji, to fajna sprawa, bo wcześniejsze te dwa ciągniczki sadownicze, co były tuż po premierze, to one były nielicencjonowane. Jeżeli chodzi o kosiarkę, jest to kosiarka, no taką sobie kupiłem, jakoś ona tutaj, jak widzicie, kosi. Jest to również licencjonowana marki Weremczuk, więc fajna sprawa. Nie pamiętam, czy marka Weremczuk była tuż po premierze, czy dodali ją w aktualizacji. Nie pamiętam, tak czy siak na pewno nie było jej w poprzedniej odsłonie.
Z tym ciągniczkiem tutaj to był taki problem na początku, jak z tymi ciągniczkami, które nie były na licencji. W sensie one... O, kurde, nawet nie włączyłem kosiarki, no tego akurat nie zauważyłem. Taka mała wtopa. Z tamtymi dwoma nielicencjowanymi był taki problem, że to było w poprzedniej części i tuż po premierze w tej części, że one nie mają kabiny, a był dźwięk otwierania drzwi w kabinie i dźwięk, i był dźwięk tutaj o na kamerze wewnętrznej wytłumiony, jakby była kabina, tylko że nie było w nich kabiny. Z tym ciągniczkiem też tak było, tuż po premierze taki problem, myślę, no ja pierdzielę, naprawili w tamtych, a w nowym już znowu popełnili ten błąd. Ale jakoś tak teraz w którejś aktualizacji, jednej z niedawnych aktualizacji, nawet nie wiem w której, yy, już tego problemu nie ma. Wtedy tylko sprawdziłem, jak go dodali, żeby zobaczyć, czy to fajny ciągniczek i zauważyłem ten błąd. Ale teraz jakoś, nawet nie wiem w której aktualizacji, ale go usunęli. To dobrze. Czyli teraz jak jadę, to no nie ma tutaj wytłumienia, no przecież nie ma kabiny. Taki to mały błąd był. Takie małe niedopracowanie. Jakoś dziwnie się kurde układa ta trawa tutaj wykaszana, no spójrzcie. Tak te placki jakoś tak nieregularnie się tutaj pojawiają. O, tutaj kawałek przejechałem chyba z trzy metry i co? I tam żadne trawy się, trawa się nie pojawiła. Ogólnie ten system tych tak jakby, że to tak nazwę, placków w tej grze, bo tutaj słoma to są tego typu placki, że to tak w ogóle nazwę. I no trawa też to są takie placki tutaj, no dziwne to trochę wygląda. Takie placki jakie były na przykład w Farmingu jedenaście, z tego co pamiętam, były coś podobnego, coś w tym stylu, a może i nawet trochę lepsze. O, teraz jadę, w ogóle trawa się nie pojawia. O, dopiero teraz się zaczęła pojawiać, nie wiem o co chodzi. Cóż, jestem ciekawy, no podobno ta trawa tutaj co leży, ja ją tutaj zostawię, niech ona sobie leży, ona chyba ma przegnić i wtedy się zamieni w nawóz zielony. W teorii. Ja jestem ciekaw, czy tak się naprawdę stanie, bo w tej grze no wiele rzeczy po prostu no często nie działa, choć działać powinny. W teorii. Ale to inna sprawa, czy działają, czy nie.
Sadem to ja się tak właśnie w poprzedniej części się niezbyt zajmowałem, w tej części też jeszcze go tak do końca nie stestowałem. To, co ja teraz robię w tym sadzie, to tak naprawdę robię po raz pierwszy, więc sam dopiero co tą grę poznaję. Jeszcze troszeczkę się, no, będę chciał tym sadem zająć, żeby zobaczyć, jak to w ogóle wygląda. Ja nawet nie wiem, ile taki sad rośnie, ten tutaj. Tutaj minęły, ja tutaj przeskoczyłem w kalendarzu o, ja nie pamiętam, trzy czy tam cztery miesiące, żeby mi tam zboże dojrzało i tak dalej, co zasiałem, i drzewka do takiego stopnia w tym sadzie urosły. Jak długo to będzie rosnąć, to nie mam pojęcia. Tutaj są informacje o sadzie, teraz wyświetliłem. Pod, pod F dwa to się włącza. Klasa gleby C, niezbyt mi to mówi cokolwiek. Mm, tu jest taki błąd najwidoczniej. Obsiane maliny siedemset dziewiętnaście, powinno być raczej obsadzone. Czyli mam siedemset dziewiętnaście krzaków tutaj tych, no. No, dość dużo. I to jest dość długie pole, jak widać, dlatego mm, ja y, większość chyba tych tutaj malin obsadziłem na odcinku, jak było osadzenie tych malin. Y, a jeszcze troszeczkę obsadziłem poza odcinkiem, ale jak widać nie całe pole, bo i tak tego jest dużo, bo pole jest długie, tyle powinno mi wystarczyć do, y, do zabawy w sadzie. Kurde, ale według mnie naprawdę te skały, akurat tak, ale skały w tej grze, góry, skały, to jakoś tak koszmarnie wyglądają. Jestem w stanie wybaczyć wiele <laughs> rzeczy yy, graficznych. Znaczy niektóre rzeczy nie wyglądają aż tak źle. Na przykład uważam, że akurat co jak co, ale trawa. Yy, o! Ominąłem jeden, no dobra, to, na, to w drugą stronę jak będę jechał, ominąłem tutaj jeden rządek. Yy, co jak co, ale taka trawa nieskoszona, czyli taka jaka jest yy, o tutaj. O, to moim zdaniem ładnie wygląda akurat w tej grze, bardzo ładnie według mnie wygląda. Więc naprawdę niektóre rzeczy tutaj graficznie jeszcze są fajne. No mówię, właśnie ta trawa mi się strasznie podoba akurat. Ładnie jest zrobiona, o wiele lepiej niż w takim farmingu na przykład. No ale to jest właśnie ta, ten strasznie nierówny poziom tej oprawy. Trawa na przykład ładna, modele na zewnątrz ciągników na licencji ładne, tekstury budynków też uważam, że są tutaj całkiem ładne. No a z drugiej strony takie skały, góry nie za bardzo.
Ogólnie to yy, przypomniała mi się taka jedna rzecz związana z tą grą, yy, czyli na profilu facebookowym tej gry oficjalnym, yy, jak coś link będzie w opisie do filmiku, pojawił, pojawił się taki screen z takim krótkim, niezbyt dużo mówiącym opisem. Screen, na którym były dwa ciągniki, tak jakby zakopane czy coś w tym stylu, tak lekko zapadnięte w jakimś błocie, gdzie była woda i miały one, i jeden ciągnik był podczepiony do drugiego, tak jakby jeden ciągnik wyciągał drugi przy pomocy sztywnego e, hola, sztywnego holu. Był sztywny hol po prostu podczepiony e, i to mm, twórcy napisali, że niedługo będzie nowe D L C o nazwie Hard Terrain, czyli no ciężki teren, coś w tym stylu, trudny teren. Nie wiadomo, o co tu chodzi. No na tym screenie była nowa rzecz w postaci tego sztywnego y, holu. No i jestem ciekaw, czy oni w tym D L C tylko ten sztywny hol dodadzą, czy jakieś więcej rzeczy, więcej rodzajów jakichś holów, czy coś w tym stylu. Nie jestem pewien. Mówię, to takie mało informacji tam było. Do dziś się zbytnio nie dowiedziałem, o co z tym chodzi. Czyli wyjdzie w najbliższym czasie do tej gry jakieś D L C związane w jakiś sposób z trudnym terenem, z błotem, coś w tym stylu i będzie tam sztywny hol. Czy coś jeszcze? Nie wiadomo. Czy będzie płatne, czy darmowe? Podejrzewam, że darmowe jednak. Jak tak się zastanowić. Znaczy zależy, co tam będzie. Jak to będzie D L C w postaci jednego hola, no to ho, ho, to na pewno będzie darmowe. To nawet by się nie, nie mogło nazywać D L C, to by musiało zostać w aktualizacji jakiejś dodane. Ogólnie przed premierą tego D L C, mówię, nie wiem kiedy to będzie, nie mam bladego pojęcia. Przed premierą właśnie tego D L C ma być wypuszczony jakiś duży patch, jakiś duży update, duża łatka, jak zwał, tak zwał. Tak czy siak jest to ciekawa informacja, bo akurat co jak co, ale dużych update'ów, dużych patchy, dużych łatek ta gra desperacko potrzebuje. Co podejrzewam, że się w nim znajdzie? Oczywiście nie mam pojęcia, ale podejrzewam, że w końcu ten pełnoprawny modding, czyli zostanie dodany folder mods, tak samo jak jest w farmingu i będziemy mogli po prostu wrzucać mody do tego foldera. W końcu te narzędzia chyba moderskie jakoś tam zostaną udostępnione, bo nie wiem, czy zostały jeszcze już udostępnione, czy jeszcze nie, ale modów ogólnie jeszcze wgrywać nie można, to, to wiem.
I w końcu zostanie wsparcie modów, być może dodane w tym patchu, oczywiście tak zakładam. I może w końcu pełnoprawny multiplayer, bo jak na razie to jest jakieś łączenie się przez porty, jakieś tam przekierowywanie. Ogólnie ten multik zbytnio nie działa tutaj na razie, ale być może po tej aktualizacji już zacznie działać. Może być to coś na zasadzie takie jak działa multik w farmingu, w farmingach, yy, w farmingu piętnaście czy tam w starszych farmingach, nie wiem, zobaczymy. Także podejrzewam, że to będzie jedna z nowości w patchu. No i oczywiście szereg jakichś poprawek, zmian, jakichś pierdółek technicznych, jakiś może czegoś, coś co nie działa, to zacznie działać może, skoro to ma być duży update. Zobaczymy. Może jakieś nowe maszyny, maszyny jakieś nowe dodadzą, no bo Valpanada, jak ten ciągnik się nazywał? No nie mogę zapamiętać za cholerę tej marki, Valpadana czy Valpanada, no coś w tym stylu. Tych ciągniczków nie było tuż po premierze gry. Było yy, informacja, że ta marka się w tej grze znajdzie, ale tych ciągniczków nie było, więc yy, one zostały dodane i kto wie, może jeszcze jakieś maszyny zostaną dodane w tym patchu. Kto wie. Zobaczymy. Tak więc ja na pewno czekam na ten update i na to tajemnicze D L C. No, wykaszanie idzie całkiem dobrze. Ciągniczek fajny, sprawuje się ok. No i to samo co <laughs> zawsze, czyli na zewnątrz fajnie wygląda ten ciągniczek. Lepiej się gra takim licencjonowanym, to oczywista sprawa. Mi się podoba ten ciągniczek na zewnątrz, no a w środku no... No nie wiem, czy te maszyny jakoś tak... No niby te liczniki się ruszają, tam widać te wskazówki na licznikach się ruszają, tutaj się gaz, ym, hamulec, tutaj jakieś drążki, rewers się rusza, ale no... No nie wiem, jakoś według mnie te kabiny, w, ta kabina w środku tak... No niezbyt dobrze te silniki wyglądają, to jakoś tak niezbyt dobre tekstury są tutaj w środku, niezbyt dobry model, ta kierownica jakaś taka trochę kanciasta, no... Nie wiem, mówię, licencjonowane maszyny na zewnątrz wyglądają w miarę okej, ale w środku, no w środku, no, no nie wiem, coś tu się zawsze psuje. Coś tu zawsze, nigdy to zbytnio dobrze w tej grze nie wygląda.
No i teraz będę miał tutaj ładnie w sadzie wykoszone. Jestem ciekaw, czy to serio ta trawa tutaj się przerobi i zadziała jako zielony nawóz. To będzie ciekawa sprawa. Dobra, słuchajcie, myślę, że w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Dokończę sobie tutaj te koszenie poza odcinkiem, mało zostało. Jeżeli wam się ten gameplay podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć!